Od dwóch miesięcy streamuję na swoim Twitchu w jednym celu. Pobić swoje P B, czyli rekord osobisty w speedrunach. Nawet nie jestem w stanie zliczyć, ile miałem potencjalnych podejść zepsutych przez brak pereł, jakiś daleki stronghold albo słabego smoka. Ale cisnąłem dalej, bo na tym polegają speedruny i tym razem natrafiłem na nie najlepszy seed, który rozegrałem jednak najlepiej, jak potrafiłem. Oto przed wami mój najlepszy run do tej pory. Subskrybujcie, jeżeli chcecie widzieć więcej rekordów i miłego oglądania. Jezus, czemu ktokolwiek miałby komukolwiek wysłać jakieś wyzwiska na P W? Ja się nie rozumiem totalnie. Nawet jeżeli jesteś zły na jakąś osobę, to dlaczego od razu wyzywać? Halo. Co to tobie da? Czy to zmieni jakkolwiek sytuację? Czy to wpłynie pozytywnie na cokolwiek? No nie, no. Wszystkie odpowiedzi to nie, więc po co to robić, moje pytanie? Nie rozumiem tego. Tak genuinely. Okej, Big Bertha jest, ale skip... Oj, chciałem powiedzieć, że skipujemy, bo mamy tam wejście, ale to może się okazać fejkiem. Okej, to sobie schowajmy. dwa, cztery, jeden, trzy. osiem, dziewięć, dziesięć. Dziękuję bardzo serdecznie. Ja uciekam. A, dobra. Zobaczyłem tylko kawałek, myślałem, że to będzie słabe wejście, ale okazuje się, że powinno być raczej porządne. I jest. I po happy. Post-jump Fastion, halo. Czy gro zaszczycisz mnie obecnością Fastionu? Na razie jest Bastion. W tę stronę. Fortecy nie widać nigdzie. Tędy przejdę średnio. Górą spróbuję. Mm. Divina nie wiem, czy to był. Jak się dostać do tego bastionu? Teraz to jest moje pytanie. Tu jest to cholerstwo teraz? Nie, bliżej jest tu.
Spróbujmy tędy przejść i zobaczyć, czy jest exposed po prostu. Dude. Minecraft Mob Spawner jest, ale to może być treasure. Okej, no mamy cię. Okej. Czy to jest housing? Możliwe. Dude. Nie robimy tak. No, wygląda na housing. Hmm. Kopmy sobie parę tych bloków. Dude. Can you like stop? Okej. To wystarczy. Na sto procent, więc niszczymy tego typa. I uciekamy, Pipo Polska. Bingo, bango, bongo, bisz. Basz i bosz. Mhm. Mhm. To już mamy, super. Czy ty tu schodzisz, ziomuś? Nie, nie schodzi. Hmm. Okej.
Oj. Dobra, wyjdźmy sobie tutaj. Muszę jakieś bloczki zdobyć. E, dajcie mi to na pewno na pasek i to, co tutaj mamy. I próbujemy się dostać. Znaleźć nasz kawałek szczęścia. Mam nadzieję, że to nie jest... Dobra, tam jest forteca, actually. Zobaczymy, czy dorzucimy perłą tam. Nie dorzuciliśmy. Tum, tum, tu, tu. Ojoj, bardzo nieprzyjemnie się to złożyło. Czemu jestem taki powolny? Przecież mam... No właśnie. Jak mogę perłę rzucić? Czy mogę double... Mogę triple educated robić, ziomki. O co ja się martwię? Zrobię sobie portal. Wyliczę, gdzie iść i będę fine. Czy tu będzie? Nie będzie. Trafię, mam nadzieję. Pięknie. Dobra, tu jest, widzę. Ten typ. Okej. Dobry drop rate. Let's go. Czy żebym wbił na, dobry, na nowe P B? To się okaże. Jak na razie drop rate jest zerowy. Monka W. Przestraszyłem się. Mhm. Dude, please. Proszę mi tego nie robić. Eee...
Mm-hmm. Dude. Jezus, gaście walony! Please! Nie throwuj mi gierki. To muszę wziąć. Jezus Maria. Jaki niemiły typ. Eee... sto siedemdziesiąt pięć i dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. sto siedemdziesiąt pięć i osiem. Jakieś tysiąc osiemset bloków znowu. No wiadomo, poza ringiem się zblindowaliśmy, a przynajmniej wiemy, gdzie iść teraz. Yy... Jak przejdę na kordy... sto... Tu powinno być git, co nie? Tu. Yy... Miejmy nadzieję. Jest jaskinia, okej. Fantastyczne, not gonna lie. To, to się przyda. Było ryzyko, że się zrespię. Yy. Ocean, git. Yy. Czy to będzie tutaj? Czy my trafiliśmy tak dobrze? Tak! Yo! Yo! Tak, to jest ten chunk tutaj. Ale jajca. Yy. Czy wypadło? Cholerstwo nie wypadło. Musi być... Come on, one eye. Sub trzynaście end, kurde. To może być P B w końcu. To może być w końcu P B. Chyba że mi kuź... Nawet się nie waż. Chciałbyś. Chciałbyś, ziomuś.
O mój Boże, please, jest! Nie mam, mam crossbow, fantastycznie. Mm. Mm. O mój Boże! Jest! Jest! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to w końcu, tak! Jest! Jest! Mamy P B w końcu! Let's go! Let's go! trzynaście dwadzieścia cztery! Mamy to! Po tylu czasach, po tylu fatalnych seedach! O takim R N G, co mnie waliło w każdą stronę. Let's go! Let's go! To było zasłużone. To nie był jakiś piękny seed. To po prostu było dobrze rozegrane w końcu.